Chwila, ostatnie poprawki.
Dobra. Dzień dobry, dobry. Dobry.
Dobry.
Dobry.
Dobry.
Dobry.
Dobry.
Czy mam jakieś papiery jeszcze, czy nie?
A proszę tam, bierz sobie całą masę tego barachła.
No. Ale czy mam coś podpisywać?
Jak chcesz, nie to tam nie obchodzi, już pracujesz i tak.
Dobra. Dobra, wiem, na którą ja mam lekcję.
No masz na 7.
Nie, na 7 nie mam. Stoi, sprawdzę.
No to na 8.
Stoi, nie, sprawdzę tutaj.
Ósma, ósma.
Jest, widzę, że 8:50. A z kim?
A, nie zauważyłem tego 50.
A z kim patrzę? Aha, 5 A. Dobra, jakoś to ujdzie. A nie, 4 A. Dobra, do widzenia. Dobra, no, dobra. Sobie troszeczkę podyżuruję. A co tutaj napisane? To tutaj już może napiszę. Dzisiaj czwarty. Siekier. Siekier motka. O, idealnie. Prawie. Dobra. A tutaj podobną historię. To ja napiszę po prostu temat. Nie chcę tam piszą co chcą. Dobra, za chwilę jest dzwonek, więc ja już tutaj sobie przygotowuję. Dzień dobry.
Dobry.
Dzień dobry.
Ja
Dobry. Widzę, że dużo osób nie ma.
No, ja jestem.
A może... No dobra, wiem, że jesteś. Nie, nie jestem ślepy. Sprawdzę przez okno, czy ktoś może nie idzie przez przypadek. O, widzę.
Idzie ktoś.
Widzę, że biegnie. No, artysta sobie.
Biegnie Karolek.
Karol?
Karolek biegnie.
Dzień dobry. Dlaczego pan się spóźnił? Nie wiem. O, tak nie będzie.
A to nie za surowo przypadkiem było, że uwagę od razu stawiać?
Spóźnienie. O temat dzisiaj...
O.
Dzisiaj temat ułamki dziesiętne. Czy mieliście już ułamki dziesiętne? No. Jesteście czy nie?
Jestem.
Co tutaj jest? Jezu!
Chyba się pali.
Ewakuujemy szkołę. No.
Dobra.
Szybko! Dlaczego pan nie idzie? No, wychodzić.
Bo nie chcę.
Co?
Czemu pan tam stoi w tym pożarze?
Bo ja... Może jakoś się to da ugasić, kurde. Odsuńcie się. Natychmiast. Kto to zrobił? Jakiegoś psikusa. Kto zrobił tego psikusa?
Może ja, może nie ja.
Jezu, jeszcze więcej! Proszę mi powiedzieć...
No gdzie to niby jest? No gdzie to niby jest?
Czyli jednak nie ewakuujemy szkoły. Proszę, ułamki dziesiętne.
No nie, mogłem to zostawić. A znaczy, przepraszam. Nic nie musieliśmy.
Ułamki dziesiętne, dobra. O, jeszcze, proszę, jeszcze ktoś tutaj, kurde, przyszedł. Dobra, temat ułamki dziesiętne. Co tutaj jest? Przepraszam. Proszę to usunąć.
Proszę to... No. A więc... Mamy 2,1. 2,1. Co to znaczy? Co to znaczy? A i czy da się...
Pali się!
Cicho. Czy da się to rozszerzyć?
Pali się!
Co tu się dzieje? Wszyscy!
Pali się!
Ewakuujemy szkołę. Ewakuujemy. Ale chyba nie, bo tutaj mam gaśnicę. Powinnam ewakuować szkołę, ale tego... Dlaczego tutaj on siedzi? Przy pożarze?
No przy pożarze siedzieć? To jest normalne? On jest normalny? On sobie po prostu robi co chce.
Kto zrobił znowu tego psikusa?
Może ja, może nie ja.
Wracać tutaj i... A, i
To byłem ja!
dostajesz uwagę.
A nie, to tam.
A i jeszcze chcę tutaj się widzieć z swoją matką. Z twoją matką chcę się tutaj widzieć.
Dobrze.
Aby jeszcze, kurde, takie psikusy robić?
To lepiej sobie zadzwoń, staruchu.
Nie,
Do niej.
masz przyjść z rodzicami. No kurde! Dobra, za karę masz i to ty rób. Za karę. Za karę. Tak to nie będzie.
To lepiej idź tam sobie puszczaj to dziadostwo.
Tak to nie będzie
Dzień dobry. Dzień dobry, proszę pana. Proszę pana. Proszę pana. Panie nauczycielu. Panie nauczycielu.
No.
Proszę pana.
Dzień dobry.
Czy mój syn coś złego zrobił w szkole?
Oczywiście.
A co takiego?
To proszę, proszę.
Ile?
Widać, co się tutaj dzieje?
No widać.
No właśnie. I to właśnie pani z tym zrobi.
Tak, już, już. Może jeszcze to pan zwali, że to ten mały dzieciak jeszcze zrobił, co?
Myśli pani? A ty?
No co pani, co pani? Mój syn nic nie zrobił.
No to może na kamerach niech pani zobaczy, bo ja tutaj mam kamerę.
No to niech pan pokazuje teraz.
No to proszę.
No chętnie to zobaczę.
A ty lepiej wyjdź.
Proszę. Bo podobno ma dyrektor kamery. Jeszcze tutaj sprawdzę. No. Dobra, piątka. No. On zrobił ten pożar.
A może ten... Niech pan pokaże mi to. W tej chwili.
Proszę. Proszę zobaczyć.
Ojeju! Ojeju! To on takiego złego zrobił! Ukaram go za to!
Mam nadzieję.
Dziękuję. Porozmawiam z nim. Do widzenia.
No. I mam... No, do widzenia. Ach, kurde, tak to nie będzie. Tak to nie będzie. Tak to nie będzie na pewno. Dlaczego tutaj jeszcze jesteś? Ale w sumie to dobrze, że jesteś. Wszyscy... Jeszcze sprawdzę, czy poszli do domu. Wszyscy...
Co na mnie skarżysz? Co na mnie skarżysz, ty staruchu?
Ja mam drugą uwagę wstawić? Czy nie? Czy się w końcu...
A masz, a masz! Teraz się odwal ode mnie. Jeszcze może... Co to wstawił mi uwagę?
Pouczę na matmę w czwartek.
Co?
Żebyś się na czwartek na matmę pouczył.
Nie.
I na kartę w czwartek masz.
Przyjrzyj.
Co pan robi?
Pokazuję ci, co to znaczy mieć uwagę. No możesz sobie tak ciągnąć. Dzwonię po policję.
Jeszcze czego? A jeszcze chcę tutaj widzieć twoją matkę.
Jeszcze raz? Jeszcze raz chcesz zobaczyć?
Tak.
No to niech to jeszcze się zobaczy, jak on to robi.
No. Czekam tutaj na twoją matkę. A jak nie będzie, to do niej zadzwonię. Ale chcę osobiście ją tutaj zobaczyć i aby znowu tego. Więc no. Ech, jaki mały kurde łobuz.
Dzień dobry. Pan jest w szkole?
O, kogoś słyszę.
Jest pan w szkole?
Kogoś tutaj słyszę. Kogoś tutaj słyszę. A kto to? Kto to?
Gdzie pan jest? Mama tego łobuza.
O, no dzień dobry znowu.
Dzień dobry. Co z tym razem?
Otóż właśnie od razu tutaj przyszedł do szkoły i podobno chciał mnie bić. Czy coś jeszcze? Lepiej, aby pani porozmawiała.
Zrobił coś złego?
A i jeszcze dokładnie jutro o 9:00 chcę tutaj się widzieć was razem. Aby sobie uświadomił, że tak to nie może być.
No dobrze. Dobrze.
Bo jeszcze dzisiaj był...
To do widzenia.
Bo... No, do widzenia. Proszę, można. Jezu, ile można. Ale no trudno. Jeszcze czego. Dobra, jeszcze wstawię uwagę dla łobuza i... A, i jutro jeszcze zrobię dla nich kartkówkę z tego. Kartkówka. Przedmiot matematyka. Dobra, wstawione. No i mam nadzieję, że przez niego jest ta kartkówka. Dobra, ja już idę do swojego domu, bo ja tutaj nie wytrzymuję. Baba widzowie.
I co, koniec?